Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i dzisiaj kolejny miksik przed Wami. A na dzisiejsze drapanie wybraliśmy sobie po dwie dyszki Giga Cash i Szybki Milion. Do tego po piątce ekstra pensję z białym złotem i na rozgrzewkę po loteczku.
Drapaków. <laughs> Drapaki muszę się rozgrzać.
Tak, po loteczku. Może zobaczymy. Dawno słoników u nas nie było.
<laughs> No.
Zobaczymy, może coś się w nich uda wykombinować. Coś może pokażę.
No zobaczymy za chwilę. Już zaczynamy, nie będziemy tu przedłużać, tak?
Dokładnie.
Tylko będziemy drapać i zobaczymy, czy coś tutaj wpadnie. Czy będzie całkowite zero. Dobrze, słonik ja mam z numerkiem sto dziewięćdziesiątym trzecim. Czy on tu się odnajdzie? A co mamy? Winogronko. Nie, to jest win-, tak, kapelusz, czyli kapelusik. Jest słonik!
No proszę.
O! I co? To jest za złotówkę, nie? Tak, to jest wtedy złotówka. Jest złotóweczka. No, no, rozgrzałam swój dra-, ten drapaczek słonikiem.
Drapaczek. No i fajnie. A ja mam sąsiedniego słonia z numerem sto dziewięćdziesiąt dwa. I czy w moim również się pojawi?
No. No, może?
Gwiazda. Kapelusz, o na tym samym miejscu.
Mhm.
Wisienki, no też miałaś.
Tak.
Ale u mnie niestety ostatnim symbolem jest kawka.
O, to by było ile wdycha.
Dyszka.
Patrz, a nie dali. Teraz tak, teraz białe złoto, kochani. Tutaj szukamy oczywiście złota białego. No i oczywiście też liczby. Tak jest. Patrzymy, czy coś tu będzie. Dobrze, mam ustawione chyba dobrze.
Może być.
I szukamy dwadzieścia osiem, trzydzieści siedem, dwadzieścia dwa i trzydzieści dwa. A mamy dwadzieścia dziewięć, no już pierwszy obok, trzydzieści, dwadzieścia trzy też obok, trzydzieści pięć, czterdzieści trzy, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt trzy i trzydzieści dziewięć.
Już takie blisko.
Czyli tu pustak. Oj, to nie wiem, te kontrolne chyba są ten, pomiędzy, to nie będę tam szukała.
Pomiędzy. No dobrze, to z piątek jeszcze mi została ekstra pensja.
Zobaczymy, co tu się kryje. Zdrapka jest trzydziestym siódmym numerem, a zaczynamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, trz-, tak, trzydzieści dwa i dwadzieścia trzy.
Na premierce się fajnie wpisała.
Czy takie się tu gdzieś powtórzą?
No.
dwadzieścia cztery na początek, trzydzieści, kolejny bok.
Kolejny bok. Jest! Nie, myślałam, że to...
Nie ma. dwadzieścia osiem, inny brzuszek.
No, inny brzuszek, a już myślałam o kółko i wiesz.
dwadzieścia, tak, tak, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, szesnaście, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, czternaście i na koniec napis.
No, ojej.
No to za piątkę nie bardzo wyszły.
Teraz ja mam Giga Cash, kochani, z numerkiem dziewiątym. No tutaj mam jeszcze bonusik, a tam przeważnie są zamki, nie zamki, jakieś tam duperele. No <laughs> i co tutaj szukamy? Aha, tu mnożnik jest, tak?
Tak.
Pomnóż razy pięć.
No ta super liczba, która mnoży razy pięć.
No, tutaj szukamy tej super liczby. No zobaczymy, czekajcie, czy ja mam chyba ok, nie?
Tak, może tak być.
O, będzie dobrze.
Powinno być w porządku.
Dobra, no to szukamy tych liczb. czterdzieści pięć, czterdzieści osiem, czterdzieści jeden, no właśnie, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, a super liczba to dwa.
O, no same czterdziestki na razie. A, czyli dwójeczka by mnożyła jakby coś.
No, dobra, a ja mam cztery, czterdzieści siedem, czterdzieści dziewięć, ja cię zobacz.
Jak na razie obskoczyli dookoła tą czterdziestkę ósemkę.
Ja. czternaście, osiemnaście, dwadzieścia pięć, jedenaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, czterdzieści dwa.
Aha, czyli znowu blisko.
Teraz trzecia, trzecia linia, dwadzieścia dwa, sześć, <laughs> co tu będzie pustakowo, czterdzieści trzy, ojej, zobacz jak blisko tej super liczby, jedynka i trzydzieści sześć, czwarty rządek, szesnaście, siedem, oj, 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 to tylko ten słonik będziemy mieli, <laughs> dziewięć,
Mhm. No to by było nie za dużo.
trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem i ostatnia linia, trzydzieści. Tych oboków tu nawalą. Dwanaście, trzydzieści cztery, trzydzieści dziewięć i czterdzieści sześć. No niestety, kochani.
To, to został ci jedynie bonus.
Aha, jeszcze bonus.
No widzisz, już.
A, już spieprzyłam. Bo wydrapałam kontrolny.
No.
No tu jest zamek, czyli pusto. Nieładnie to wyszło.
No to ostatnia nadzieja na dzisiaj w szybkim milionie. Zdrapeczka jest z numerem trzecim. Tu oczywiście symbole specjalne też by się mogły przydać.
No.
Ale liczby też będą fajne.
Ale w tej zdrapeczce mieliśmy stówkę.
Nie, w tamtej Giga Cash.
A i w tej giga, giga też była stówka, no.
Dobrze, a szukać będziemy trzydzieści cztery. A mamy tak jedenaście, pięćdziesiąt sześć, dwanaście, dwadzieścia siedem i dwadzieścia dwa.
No.
No to pierwsza gra nic nie dała.
Mhm.
Teraz mamy dziewiętnaście. A tu pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, szesnaście i trzydzieści dwa.
Oj.
No, zostały nam trzy gry.
Mhm.
I mam, szukać będziemy czterdzieści siedem. A mamy tak czterdzieści dziewięć, trzydzieści osiem, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt dwa i czterdzieści pięć.
Jeju.
No, nic nie pasuje jak na razie.
No.
W czwartej grze szukać będziemy trzydzieści trzy, a mamy pięćdziesiąt trzy, trzydzieści sześć, trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa i siedemnaście. Została ostatnia piąta gra, w której szukać będę czternastki.
Oj, oj, oj.
A mamy trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, piętnaście i ostatnia szansa to czterdzieści osiem.
Jej. Aj, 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 aj. No to co?
No to cóż. <laughs>
<laughs> Takie ładne podsumowanie, kochani.
Tak.
Tylko słonik rozgrzał mój drapi, drapak. Ale większej wygranej nie dał.
Tak, ale nie rozgrzał, ale nie rozgrzał dalej zdrapek, także
Złotóweczka na pocieszenie. Słoniku, witaj. <laughs> No jedynie złotóweczka.
no jedynie to na dziś.
No trudno. Takie są odcinki niestety, nie? Nie zawsze jest kolorowo niestety z tym lotto.
Co zrobić?
No to kochani, my wam życzymy jutro pięknej premierki. Będziemy szukać trzynastek. Życzymy wam jak najwięcej tych trzynastek, żebyście znaleźli, wy-, ładnie wygrali. No i widzimy się
Właśnie na tej premierze.
z wami jutro również. Trzymajcie się zdrowo, kochani.
Do zobaczenia.
Buziaczki, pa pa.
Pa.